Cześć, witam serdecznie w dziewiątym odcinku mojej serii z singlami i epkami. Przed nami grupa, e, o której, e, za którą, za której single e, zawijają się kolekcjonerzy. E, Problem w tym, że żadna z tych epek, którą w tej chwili wam pokażę, nie posiada oryginalnych okładek. E, Natomiast cieszę się, że je po prostu mam. Bohaterem dziewiątego odcinka jest pierwsza grupa Tadeusza Nalepy, zespół Blackout. Jak wiadomo, grupa Blackout zostawiła po sobie tylko jednego longplaya wydanego w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Natomiast grupa została założona w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym i w sumie według moich tutaj informacji e, wydała pięć epek na pewno. Dlatego, że brakuje mi pierwszej epki mm, oznaczonej numerem N zero czterysta dwadzieścia trzy z utworem chociażby Julia. Natomiast posiadam już drugą epkę e, Blackoutów N zero czterysta dwadzieścia cztery, em, gdzie obowiązki wokalistów dzielą Tadeusz Nalepa i Stanisław Guzek. I tutaj mamy utwory, które oczywiście em, pochodzą z sesji radiowych. One później w latach dziewięćdziesiątych firma Digiton wypuściła na C D tak zwaną płytę Blackout dwa, gdzie były właśnie te nagrania radiowe i singlowe, em, umieszczone, więc fajnie, że to wyszło. Natomiast tutaj mamy mm, na pierwszej stronie tej drugiej epki, em, Blackoutów e, dwa utwory zaśpiewane przez Stanisława Guzka, czyli Stana Borysa, Spotkamy się w moim śnie i Uwielbiam ją. Natomiast na drugiej stronie, Gdy ją spotkacie na swej drodze i Gdzie chcesz iść, w pierwszej, w pierwszej radiowej wersji. Wersja płytowa utworu Gdzie chcesz iść jest troszeczkę inna, zaśpiewał ją Tadeusz Nalepa, tak jak, tak jak, e, spotkamy się, gdy ją spotkacie na swojej drodze. Singiel numer trzy N czterysta dwadzieścia pięć, ponownie Sta-, Stanisław Guzek zaśpiewał legendarną Annę i To wiatr ze mnie kpi na stronie pierwszej, na drugiej stronie Stanisław Guzek i Mira Kubasińska. Stanisław Guzek, Moje srebro to głos gitary i Jest taka chwila, zaśpiewany przez Mirę Kubasińską. Licząc katalogowo, jest to trzecia epka grupy Blackout. I posiadam również e, czwartą epkę.
Epkę, która, którą w całości zaśpiewała tym razem Mira Kubasińska, numer N pięćset jeden, przedostatnia na pewno. Ym, tutaj mamy cztery utwory zaśpiewane przez Mirę. Nie zobaczysz moich łez, spokojnie śpij, zaśpiewam ci tak i nie zostawiaj nic. Jak widzicie, warto zbierać epki, dlatego że mamy po prostu utwory niepublikowane w tym wypadku na, em, na klasycznych longplayach. I ostatni Blackout, który posiadam, N pięćset trzynaście i prawdopodobnie była to ostatnia również epka Blackoutów. E, tutaj, e, tutaj, moi drodzy, mm, Stanisław Guzek i Tadeusz Nalepa y, śpiewają takie utwory jak Spytaj moich oczu, Jej nie ma tu, również piosenka, która pojawiła się na debiutanckim jedynym albumie Blackoutów, Kolekcjonerzy i Ktoś wziął mi. Tak jak mówię, brakuje mi pierwszej, e, na której był utwór Nic mi więcej nie trzeba. Taka piosenka i oczywiście Julia. Mam nadzieję, że za jakiś czas po prostu uda się to złapać.